Uważam, że można zidentyfikować kilka grup przypadków, gdzie konieczna jest nasza interwencja regulacyjna. Może zacznę od tego, że my jesteśmy Urzędem Nadzoru Finansowego, ale no nie da się ukryć, że pełnimy też funkcję regulatora, czyli w praktyce regulujemy rynek, wyznaczamy standardy postępowania na tym rynku, które później też egzekwujemy. Wracając do tych grup przypadków. Pierwsza grupa przypadków to jest taka, kiedy same podmioty nadzorowane sygnalizują nam, że z uwagi na niejasność regulacji, na ich nadmierną ogólność, na brak wytycznych, no oczekują od nas jakichś wskazówek, jaka będzie nasza polityka nadzorcza, czego my oczekujemy. I uważam, że naszym obowiązkiem, naszą odpowiedzialnością jest, żeby na takie apele odpowiadać i dzielić się tak jakby naszymi oczekiwaniami, tak aby budować wzajemne zaufanie, a z drugiej strony, żeby też podmioty wiedziały, jak mają działać. Druga grupa przypadków, no to są takie te powiedzmy trudniejsze, gdzie my widzimy, że nie wszystko układa się idealnie i że te siły rynku no nie są w stanie doprowadzić do osiągnięcia modelu, który uważamy za optymalny. Na przykład dlatego, że zwyciężają względy czysto biznesowe, czy krótkookresowe względy biznesowe. No i wtedy też musimy ten nasz mandat regulacyjny wypełnić, oddziałując w sposób mniej lub bardziej władczy. Czasami to oddziaływanie się dokonuje w sposób taki bezpośredni, czy to wymianą korespondencji, czy spotkaniami, czasami tak zwanymi listami pasterskimi. No taką najwyższą formą są nasze rekomendacje, które wydajemy w sprawach takich, no, gdzie uważamy, że trzeba coś uregulować tak jakby w całej branży. Mogę podać tutaj przykład chociażby rekomendacji S dotyczącej na przykład obowiązku oferowania kredytów o stałej stopie lub okresowo stałej stopie, gdzie uważaliśmy, że jest to coś, co niestety trzeba wymusić. Widzimy trend polegający na tym, że regulacji jest coraz więcej. To wynika z faktu, że no, rynek finansowy staje się coraz bardziej skomplikowany. Co więcej, identyfikujemy potrzebę ochrony wielu grup społecznych przed nowymi czynnikami ryzyka, dlatego że o ile wcześniej no, chroniliśmy klientów przed ryzykiem ekonomicznym, przed ryzykiem prawnym, teraz widzimy, że w coraz większym stopniu na przykład musimy też chronić ludzi przed ryzykiem związanym z szerokim wykorzystaniem technologii. Ale odpowiadając na pytanie, czy regulacji będzie coraz więcej, to ja powiem, że to jest pytanie, na które odpowiedź zależy też w dużym stopniu od tego, jak się będzie sam rynek zachowywał, bo jeżeli rynek będzie sam wykazywał zdolność do samoregulacji, czy wypracowywania pewnych dobrych praktyk, czy rozwiązywania spraw własnymi rękami i kształtowania tej praktyki w taki sposób, że ona będzie na właściwej ścieżce, to regulacji być może będzie mogło być mniej.